Znajdujemy się na siłowni, bo tutaj właśnie pierwszy trening rozpoczynają zawodnicy słupskiego Gryfa, a moim i Państwa gościem jest Krzysztof Muller od zaledwie kilku dni, nowy trener słupskiej drużyny. Witaj.
Witam serdecznie, dzień dobry.
Już się zadomowiłeś z tą myślą, że jesteś szefem drużyny?
Myślę, że tak, no tak, no jesteśmy w takiej sytuacji, że tutaj trzeba przyjść od razu, od samego początku działać na 100%.
Nie ma czasu na świętowanie.
Nie ma czasu na świętowanie, ale też się z tego bardzo powodu cieszę, bo to myślę, że każdy trener w regionie chciałby pracować w Gryfie. Jest to wielki dla mnie zaszczyt i bardzo się z tego powodu cieszę, że mogę pracować z tak znakomitymi zawodnikami.
Do pierwszej drużyny przeszedłeś z drugiej drużyny, z trenowania drugiej drużyny Gryfa i z akademii. Co z tymi podopiecznymi?
Znaczy tutaj poszukiwania do drużyny rezerw trenera jeszcze trwają. Mam nadzieję, że w przeciągu kilku dni podamy nazwisko, ale to też nie jest jakimś tam większym problemem, ponieważ w tym okresie przygotowawczym jesteśmy w stanie połączyć te dwa zespoły w taki sposób, że będziemy trenować podobnie. A co do akademii, no to jesteśmy na etapie zatrudnienia dwóch koordynatorów, którzy mają mi pomóc w pracy dyrektora akademii. Wiele razy już to powtórzyłem, że akademia jest dla nas bardzo ważna i jeżeli będę widział, że jako dyrektor nie jestem w stanie gdzieś tego pogodzić, bo wiadomo, priorytetem w tym momencie jest tutaj
Pierwszy skład.
pierwszy skład Gryfa, ale jeżeli będę czuł, że działam z krzywdą dla akademii, no to zostanie wybrany pewnie nowy dyrektor akademii.
To bardzo młoda jest drużyna. Niektórzy uważają, że nawet młodzieżowa. Będą wzmocnienia, bo chyba są potrzebne, bo 15. miejsce po jesieni nikogo nie satysfakcjonuje.
No nie, no nie, no nie. I co do tego, czy to jest młoda drużyna? No tak, jest to młoda drużyna, trener Żakieta miał naprawdę bardzo trudne zadanie, za co bardzo mu dziękuję, bo tą młodzież tak naprawdę wprowadził do tego zespołu i wykonał
To trochę eksperyment.
kawał ciężkiej roboty i za to należy mu się naprawdę wielki, wielki szacun. Co do wzmocnień, no to one muszą być, tak? To te transfery będą na dniach. Podamy trzy nazwiska. Czwarty już mogę zdradzić, że to Władek Rewenko, który zostanie przesunięty do pierwszego zespołu. Król strzelców okręgówki, tak więc jest to jakieś tam wzmocnienie w ataku. No i
A na jakich pozycjach będą grali ci nowi zawodnicy?
dwóch środkowych pomocników i środkowy obrońca.
15. miejsce po jesieni.
To jedno z najsłabszych, jakie Gryf zanotował w swojej historii. Co będzie, jaki masz ty pomysł na tę drużynę na wiosnę?
No na pewno dla nas każdy mecz jest meczem, nie chcę mówić o życie, bo presja i tak przyjdzie duża, nie ma co tutaj się ukrywać, zawodnicy też muszą się na to przygotować, że ta presja będzie, my się musimy nią karmić i mobilizować się tylko do ciężkiej pracy, skupić się tylko na jednym i walczyć na boisku o każdy centymetr boiska. Na pewno będziemy chcieli pracować nad skutecznością, bo to jest bardzo ważne. Potrzebujemy punktów, ale oprócz tego chcemy też rozwijać zawodników indywidualnie, przez co będziemy mieli mocniejszy zespół. I myślę, że na boisku będzie to też również oprócz tego, że efektownie to i efektywnie wyglądało.
Czy ta praca młodych ludzi będzie jeszcze cięższa?
Tak. No będziemy
Praca siłowa czy taktyczna?
już teraz w okresie feryjnym, gdzie są ferie, to z młodzieżą będziemy pracowali 2 razy dziennie, żeby tutaj byli jak najlepiej przygotowani do ligi, która jest wymagająca fizycznie przede wszystkim.
Ty znasz świetnie tych zawodników, bo przecież część z nich na pewno też trenowałeś i być może nawet od dziecka, ale jak oni sobie w twoich oczach radzili jesienią w czwartej lidze?
No zbierali doświadczenie przede wszystkim. To było naprawdę duża dawka tego doświadczenia, które zebrali. Na pewno zaprocentuje to w przyszłości. Wiadomo też, że to też przychodząc do Gryfa w lipcu, to nie było takiej chyba sytuacji w historii, że tak wielu młodych zawodników mogło grać, bo to ten skład był zawsze bardzo mocny jak na czwartą ligę i młodzież musiała walczyć, mocno rywalizować. Tutaj gdzieś dostali coś tak by nagrodę za darmo, tak? Teraz przy tych wzmocnieniach jasne jest to, że będą musieli podjąć rękawice i walczyć o swoje miejsce w zespole, tak jak jest w normalnym sporcie, każdym, tak? No to jest rywalizacja nie tylko o miejsce w składzie, ale też no, kibice oczekują wyników, taka jest prawda, nie ma co im się dziwić, wiele przeżyli w ostatnich czasach i ja też wiele pozytywnych słów usłyszałem, ale też było też trochę hejtu i to jest normalne, to z tym musimy sobie poradzić, bo ja się kibicom nawet nie dziwię.
Wyników.
Ja po prostu chcę, nie mogę się doczekać pierwszego meczu i chcemy wszystkim udowodnić, że potrafimy i zrobić, nie chcę mówić o utrzymaniu, bo to trochę jest taki minimalizm, odchodzimy od tego słowa, chcemy walczyć o 8., 9. lokatę, żeby że jak mówimy o utrzymaniu, to ten margines błędu jest tak mały, że tak naprawdę można spać, a jeżeli zajmiemy 8, 9, to zajmiemy 10, 11 i tak się utrzymamy, dlatego troszeczkę staramy się też tutaj mentalnie wpłynąć na zespół, a jeszcze raz powtórzę, są to świetni zawodnicy, I mimo młodego wieku, tak, bardzo utalentowani i na pewno przyszłość i część młodych zawodników pewnie nie dostanie tyle minut, ale to jest przyszłość Gryfa Słupsk i muszą po prostu ta rywalizacja, te doświadczenie, które zrobili przez te pół roku i ta rywalizacja, która będzie w zespole, na pewno im to pomoże w przyszłości.
Mimo młodego wieku. Tadeusz Żakieta, poprzedni trener, gdy z nim rozmawiałem przed startem tego sezonu, mówił: potrzebujemy czasu i potrzebujemy ogrania, to chłopaki, dajcie nam trochę tego czasu. Te pół roku pokazało, że tego czasu chyba było za mało.
No, ja powiem tak teraz, no ja mogę mówić tutaj o sobie w tym momencie, no my tego czasu nie mamy już, tak to po prostu musimy od pierwszego spotkania wygrywać każdy mecz i przygotujemy się do ligi jak najlepiej potrafimy.
Runda wiosenna rusza w pierwszy weekend marca, ale zanim chłopaki zaczną grać o punkty, to będzie 6 spotkań kontrolnych. To pierwsze jeszcze w styczniu.
Tak. 28 stycznia z Bytovią Bytów na naszym boisku. Fajny bardzo sparring, będziemy już się przyglądać chłopakom, których też będziemy testować, bo kilku chłopców, zawodników ma przyjechać na testy. Tak więc jeszcze to, że się wzmocniliśmy trzema, czterema zawodnikami, to jeszcze nie jest koniec. Obserwujemy, ale też przede wszystkim chcemy rozwijać tych, co są, bo to są zawodnicy, których mamy, jesteśmy ich pewni, dlatego te sparingi mają nam pomóc. Tak naprawdę mecze sparingowe, kontrolne są tylko i wyłącznie dla trenera i zawodników. Tak naprawdę będziemy, to jest ten moment, kiedy możemy coś sprawdzać, a ja jeszcze raz powtórzę, tego czasu jest mało, bo musimy być przygotowani od pierwszego spotkania na 100%. Nie możemy gdzieś tych sił rozkładać, że będziemy dochodzić sobie drugim, trzecim meczem, żeby nam starczyło pary na końcówkę. Nie, nie, my musimy wejść od pierwszego meczu i krok po kroku wspinać się w tej tabeli, w co bardzo wierzę.
Większość sparingowych spotkań odbędzie się na waszym boisku przy Zielonej.
Tak.
Czy
Znaczy co do tych sparingów jeszcze jest tak, że drużyna rezerw też ma bardzo mocne sparingi, bo też tam umawiałem, to są wszystkie sparingi z czwartą ligą. Tak więc będziemy mogli oprócz tego, że ta młodzież, która jest w rezerwach i ta młodzież, która się nie załapie do pierwszego zespołu, to będzie mogła grać na tle czwartoligowego zespołów i to jest dla nas odpowiedź będzie, na co są przygotowani, na ile minut. Każdy dostanie swoją szansę i nie powie, że po prostu, że wszedł trener Mirel i ja nie gram. No, dla mnie po prostu tak naprawdę jako trener chcę wygrywać. Tak? I ja zawsze będę starał się, każdy trener chce wygrywać, to jest normalne i ja po prostu, ja wiem, że zawodnik podchodzi do tego, że chce grać, każdy, tak?
każdy trener chce wygrywać.
Ale ja muszę wygrać mecz, my musimy wygrać mecz, każdy mecz będziemy chcieli wygrywać i to jest naturalne, że ktoś będzie zdenerwowany, ale no taki jest sport i
Czy te sparingowe spotkania w Słupsku na Zielonej będą mogli oglądać kibice?
Tak, jak najbardziej, jak najbardziej. No, też będziemy tam sprawdzać zawodników, testować, obserwować, wyciągać wnioski i żeby ten optymalny skład po prostu zagrał 28 stycznia, ale też liga jest długa, dużo jest meczów, wiele kontuzje, czerwone kartki, Puchar Polski. Tak więc ta kadra musi też być szeroka, musi być przygotowana. Ja nie liczę na 11, 12, ja muszę liczyć na 25, 26 zawodników, tak samo jak dla chłopców z rezerw, którzy są i drzwi stoją otworem do pierwszego zespołu. Jak będą dobrze wyglądać, na pewno te szanse na treningach będą dostawać.
Ilu zawodników już masz jako pewniaków do wyjściowej jedenastki?
Nie, no to nie chciałbym na razie, to jest jeszcze... Wierzę w każdego z nich i będę się przyglądał, jak to wygląda. To też jest taki okres był, gdzie niektórzy, jedni trenowali więcej, inni mniej, tak więc to wszystko. Jeszcze raz powtórzę, tak naprawdę dzisiaj nie będzie ważne, czy ktoś trenuje tydzień, raz dziennie, dwa, trzy razy w tygodniu. Dla mnie i tak muszą na boisku wyjść w weekend najlepsi zawodnicy, optymalnie przygotowani do meczu.
Najlepsi w danym momencie.
W danym tygodniu, w danym mikrocyklu tygodniowym muszą być najlepsi. Za tydzień może wyjść ktoś inny. Tak, no bo potrzebujemy bramek i punktów.
I punktów. Które miejsce na zakończenie ligi uznałbyś jako satysfakcjonujące ciebie?
<laughs> Mistrzostwo, ale oczywiście no, nikt nie jest tutaj, każdy spojrzy w tabelę, no, znamy się na matematyce, wiemy, jak to wygląda i realnym miejscem na pewno jest miejsce ósme, to jest środek tabeli.
Przypomnę, jesteśmy na 15. Czyli pierwsza dziesiątka.
Tak, to jest pierwsza dziesiątka i nie boję się tego słowa powiedzieć, będziemy walczyć, tak, ale to tak naprawdę są tylko słowa, no.
Czy to jest też cel, który zarząd postawił przed tobą?
Musimy to potwierdzić na boisku. Nie, ja sobie sam ten cel postawiłem.
Do kiedy masz kontrakt? Pierwszego trenera?
Znaczy, co do zarządu, to wiadomo, celem jest utrzymanie się, to jest, nie ma w ogóle tutaj żadnego innego tematu. Kontrakt mam, tak, zapytał pan o kontrakt, tak? Mam do 30 czerwca, 30 czerwca, jak jeszcze, bo jeszcze muszę go podpisać po prostu, tak więc no, to ma być dzisiaj właśnie tak.
Trzymamy kciuki za chłopaków, kibicujemy. No i powodzenia.
Bardzo dziękuję i zapraszamy na boisko, na Zielone.
Najpierw sparingi, a potem liga.
Tak jest, tak jest, tak jest.
Dzięki.
Dzięki wielkie.